Cześć, witajcie. Dzisiaj dwie pieczenie na jednym ogniu. Chciałem Wam pokazać nożyk Morpho, a jednocześnie ugotować zupę. Żona będzie zadowolona, bo nie będzie musiała dzisiaj gotować obiadu. A ja pokażę Wam, jak używam do gotowania ten nożyk. Zaczynam od wlania 2 litrów wody do garnka. Biorę duży garnek, około 4-litrowy, no bo później trzeba będzie wrzucić do tego inne rzeczy. Przygotowuję około kilograma mięsa z kością. Tutaj akurat mam troszeczkę kurczaka, trochę żeberek, także mieszam. Jeżeli mamy tylko mięso z kurczaka, to wystarczy, że to się godzinę pogotuje, to znaczy bulion z innymi rzeczami jeszcze, zaraz pokażę co. A jak są żeberka, to musi troszeczkę dłużej się pogotować. Wrzucam to wszystko do środka. To mogą być na przykład dwie nogi z kurczaka albo takie same pałki. Może być mieszane troszeczkę skrzydełek, troszeczkę mięsa z wieprzowiny. Na ten bulion jeszcze trzeba wrzucić inne rzeczy. Pokażę. Do przygotowania bulionu biorę też natkę pietruszki, nie natkę, tylko korzeń pietruszki, jedną cebulę. Jedną cebulę. Ja tutaj biorę jeszcze ząbek czosnku, kostkę rosołową, dwa mniejsze lub jeden większy liść laurowy i dwa albo trzy ziarenka ziela angielskiego. Tutaj to takie trochę jest zwiędłe, także to obcinam, a resztę można zeskrobać. Cebula. Oczywiście obieram te wierzchnie warstwy, takie troszeczkę bardziej suche.
Tak to wygląda, także szumowiny nie są konieczne, żeby je wyciągać, z tego względu, że no, w rosole nam chodzi o to, żeby był ładny, klarowny, no, natomiast tutaj ta zupa no, nie będzie taka klarowna, nawet można ją zaciągnąć później, dlatego, a szumowiny to po prostu ścięte białko, także nie ma takiej potrzeby tutaj, można. Zostawiamy to na ogniu półtorej godziny około, jeśli są żeberka. A ja w tym czasie pokażę Wam trochę nóż. Nazwa Morpho wzięła się od motyla żyjącego w Ameryce Południowej. Tutaj dwa ułożone wyglądają prawie jak motyl. No prawie. <laughs> A ten niebieski właśnie na cześć tego koloru. Z tymi motylami wiąże się fajna historia. W latach 30. XX wieku fragmenciki skrzydeł motyli dodawano do papieru, z którego robiono dolary. Także Francja eksportowała te motyle łapane przez więźniów. Na przykład na Wyspie Diabłów taki film był kiedyś, Papillon, no to właśnie od tego. Oni łapali te motyle, wysyłali do Stanów i tam stosowali to w papierze jako zabezpieczenie wtedy, w latach 30. Nóż Morpho to klasyczny skiner. Skiner, czyli nóż do skurowania, przeznaczony dla myśliwych, niedużych kształtów, tak żeby można było dosyć dokładnie pewne elementy podcinać, wycinać. Wykonany z twardej stali, z D2, o twardości 60 HRC. No tu mogę Wam pokazać, jak skórę, nie będę tutaj żadnego zwierzaka obrabiał, bo po prostu YouTube się na to nie zgadza. Tnię skórę, także tutaj pokazuję, jak to mniej więcej wygląda. To jest dosyć gruba świńska skóra. Tak to wygląda. Rękojeść wykonana z drewna stabilizowanego. Tutaj akurat w tym przypadku, tutaj w tym nożu rękojeść wykonana z takiego materiału, który się nazywa Juma. W każdym razie mocny materiał, jednorodny, także on nie będzie chłonął krwi, tak samo jak i to. To jest ważne podczas tych prac.
No, żeby nie zmienił koloru po prostu na czerwony, prawda? Pin ozdobny, mały leniard może być tutaj, w każdym razie taka możliwość jest. Szerokość tego noża to jest 40 mm, długość w całości 190 mm, także malutki. Jak chodzi o chwyt, to tymi trzema palcami tą część prostą się chwyta tutaj, a tą ściętą tym małym palcem i to całkiem dobrze leży w dłoni. Pochewka ze skóry. Stal D2 z nazwy jest stalą półnierdzewną, co to oznacza, że ona ma po prostu w składzie około 11% chromu, a te stale całkowicie nierdzewne to są stale, które mają powyżej 13% chromu. Jednakże z użytkowania wiem, że nie jest to stal, która wymaga zbyt wiele, jak chodzi o dbanie o nóż. Wystarczy, że po prostu suchy nóż włożymy do pochewki i to wystarczy, żeby nie zardzewiał. Gdyby nóż pokrył się jakąś tam powierzchniową korozją, no to wystarczy wziąć taką gąbkę z zieloną częścią do szorowania, trochę cifu i to po prostu wyczyścić, a na koniec zabezpieczyć olejem jadalnym. Ja sugeruję oleje jadalne z tego względu, że tak jak tutaj w tym przypadku ten nóż może być wykorzystywany do jakichś spożywczych rzeczy, dlatego uważam, że z olejem silnikowym to po prostu będzie słabo smakowało, natomiast olej jadalny nie ma problemu. Równie dobrze zabezpiecza przed korozją. W czasie jak bulion się gotuje, przygotuję resztę warzyw. Zaczynam od marchewki.
Oprócz jednej większej marchewki przygotowuję też ze 3-4 tej wielkości ziemniaki. I kroję w kostkę. Po około 1,5 godziny wyjmuję mięso i pozbywam się skóry i kości i chrząstek oczywiście. Samo mięso trafia z powrotem do zupy, do tego wywaru, natomiast kości, chrząstek i skóry pozbywam się. No i to samo z żeberkami. Tak.
Po około półtorej godzinie wyjmuję cebulę, wyjmuję ten listek laurowy, wyjmuję te trzy ziarna ziela angielskiego, bo będzie nam to przeszkadzać. No i dodaję resztę warzyw. Tą pietruszkę mogę sobie pokroić na drobniejsze kawałki. No i tak na niskim, na małym ogniu jeszcze przez pół godzinki co najmniej to gotuję. Dodaję około 6 łyżek kaszy jęczmiennej, tak? I to nam się tak fajnie zaciągnie. Dodaję też trochę soli, około pół łyżeczki soli. To zależy od smaku, jak kto lubi oczywiście, najlepiej posmakować. No i dodaję też trochę pieprzu, około 1/3 łyżeczki. No i zupa gotowa. Pietruszka. Tutaj warzywa, które już sobie przygotowałem, czyli te ziemniaki i marchew. 1/3 łyżeczki pieprzu, pół łyżeczki soli. No i na koniec jeszcze można dodać troszeczkę natki pietruszki i koperku, ale to już za jakiś czas. Na razie to wszystko mieszam i czekam jeszcze pół godziny. A na koniec, jak już zmiękną ziemniaki i ta marchewka, którą dodaliśmy, no to warto też dla dobrego koloru i troszeczkę smaku dodać natkę pietruszki i koperek. I nasza zupa gotowa. Tak to wygląda.
Można ją troszkę też zaciągnąć śmietaną, ale to już według indywidualnych upodobań.